Dzień dobry, mam na imię Agnieszka i pracuję w P Z U. Opowiem Ci, co to jest udział własny i jaki ma wpływ na wartość wypłaconego odszkodowania. W umowach ubezpieczenia możesz spotkać się z pojęciem udziału własnego. Najczęściej to określony procent odszkodowania, rzadziej sumy ubezpieczenia. Niektóre towarzystwa ubezpieczeniowe stosują też udział własny wyrażony w kwocie pieniędzy, na przykład tysiąc złotych. Każdy udział własny pomniejsza Twoje odszkodowanie. Skomplikowane? Zobaczmy to na przykładzie. Ktoś próbował włamać się do mojego auta. Mam uszkodzony zamek w drzwiach i porysowaną karoserię. Przy zakupie polisy zdecydowałam się na udział własny dwudziestu procent odszkodowania. Dzięki temu zapłaciłam niższą składkę za ubezpieczenie. Ile wyniesie moje odszkodowanie? Koszt naprawy wynosi tysiąc pięćset złotych. Udział własny to dwadzieścia procent odszkodowania, czyli trzysta złotych. Odszkodowanie wynosi tysiąc dwieście złotych, a brakującą kwotę trzystu złotych dopłacę sama. Czasem ubezpieczyciel stosuje udział własny, nazwany też franszyzą redukcyjną, o stałej wartości na przykład tysiąc złotych. Oznacza to, że do każdej szkody, niezależnie od jej wartości, dopłacasz tyle samo. W tym przypadku jest to tysiąc złotych. Przy uszkodzeniu o wartości tysiąc pięćset złotych ubezpieczyciel wypłaci pięćset złotych. Przy uszkodzeniu o wartości dziesięć tysięcy otrzymasz kwotę dziewięć tysięcy. Twój udział własny się nie zmieni. Podsumowując, jeśli zdecydujesz się kupić polisę z udziałem własnym, zwróć uwagę na to, w jaki sposób pomniejsza on Twoje odszkodowanie. Mam nadzieję, że teraz już wszystko jest jasne.